Siemanko, z tej strony Lila. Dzisiaj robimy kolejny testing mazaczków. Tylko że tym razem będę używała bardzo jasnych, małych mazaczków. Było to na moim drugim kanale Lilalo, ale wtedy były tylko dwa. Tego teraz bierzemy te małe mazaczki. Niebieski wygląda tak. Napiszcie w komentarzach, czy ładnie, czy nie. Zielony wygląda tak. Żółty wygląda tak. Różowy, fioletowy znaczy się, wygląda tak. I do tego różowy. Tak. I to się właśnie przyda. Takie ładne mazaczki, gdy chcecie napisać do jakiegoś ładnego listu, na przykład wesołych świąt. No teraz to tylko i wyłącznie praktycznie wesołych świąt, jak na jakiś list. No zobaczcie. Na przykład sobie piszemy tutaj L. Czyli zostawić lajka. Bardzo Was o to proszę. Trochę to średnio widać, dlatego tutaj o. Tutaj mi mówią, że średnio widać, że trochę mocniej ten napisek trzeba. Dobra, skoro robię mocniejszy napisek, to teraz wy macie kilka chwil, żeby zrobić, zostawić suba i łapę w górę. No i skończone. Mam nadzieję, że zostawiliście suba i łapkę w górę. Tak się prezentuje tutaj nasz napis. Tak, z tej strony tak. Napiszcie jeszcze ładny. Papatki.